Widzowie moi drodzy, mam takie petarda newsy dzisiaj, że naprawdę, no to już jest coś pięknego, nie? Bo nie dość, że... Czekaj, poprawię sobie siedzenie, bo trochę za nisko jestem. Bo nie dość, że praktycznie stać mnie na Varana, to jeszcze w dodatku EA Sports, no zaskoczyło mnie dzisiaj bardzo, bardzo pozytywnie, nawet bym powiedział, bo zobaczcie, że można sobie zrobić 3 razy wymienną. Dodałem to? Dodałem 3 razy wymiennego informa i 3 razy wymiennego totsa dziennie. I odkąd te rozbudowy wyszły, minęła prawie godzina, ale te karty tots dalej stoją po 30 parę tysięcy monet, więc dla mnie to naprawdę petarda. Informy pewnie są dziś koło 17 tysięcy, bo jak patrzyłem pół godziny temu były po 20, ale no nawet nie spadły tak bardzo. Ale dobra, wszystko sobie ogarniemy po kolei. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, a możecie płacić przelewem, blikiem albo PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% taniej, a link do strony macie w opisie. Na sam początek coś dla fanów zarabiania, handlu i tak dalej. Jak cię nie interesuje, to sobie przewinę jakąś minutkę, bo tylko pokrótce powiem, że dalej zarabiałem na tych samych kartach, no to Sancheza już puściłem, bo nikt mi go nie chciał kupić za milion z kawałkiem, ale zarabiałem tak, że wystawiałem tych, najpierw kupowałem te karty Ramosów, Havertzów, Tomorich i Kimpembosów i Adamów Traore, tutaj w większości, no bo najlepiej na tych kartach mi po prostu idzie zarabianie, sprawdzone mam, wiem po ile można kupić, wiem po ile można sprzedać i no tutaj już widzicie, niektóre sprzedawałem nawet po 20 tysięcy, bo chcę jak najszybciej na tego Varana dozbierać, to po pierwsze, po drugie trochę te karty potaniały, jedną listę wam jeszcze nagrałem dodatkowo, możecie sobie zobaczyć, bo ogólnie to starałem się robić tak, że zapychać listę po prostu do stówy, czyli żeby za każdym razem było 100 wystawionych kart. Ja je zawsze wystawiałem po zawyżonej cenie, czyli taki Havertz był na przykład po 14,5 tysiąca, no to ja wystawiałem tutaj tak jak widać. Tutaj Ramosy za 24 tysiące i za 20 one akurat tyle stały, ale na klipie, który teraz zobaczycie, będzie widać, że wystawiałem po zawyżonej. Starałem się dobijać, jak mówiłem, do 100 wystawionych kart i średnio na godzinę schodziło raz 3, raz 12, raz 8, więc na bieżąco to usuwałem, żeby kolejne dokładać i żeby to się kręciło. Poświęciłem na to trochę czasu, nie wyspałem się przez to do roboty. No ale czego nie warto zrobić dla Varana po upgrade'zie? Jak coś, to dzisiaj sprzedam to wszystko, co mi tutaj jeszcze zostało po cenach rynkowych nawet. Nawet jak na takim Ramosie, którego kiedyś tam kupiłem za 22 tysiące, czy Pikę, no on akurat tyle stoi, ale coś tutaj będzie jeszcze na czym mogę być delikatnie w plecy. Drugi Ramos, no ten akurat nie. No powiem wam, że ciężko nawet na ten moment mi znaleźć jakąś kartę, na której mogę być w plecy ze 3000, ale nawet jak ten Ramos będzie jakimś cudem za pół godziny stał 17 tysięcy, to go po prostu sprzedam, wszystko sprzedam, żeby kupić tego Varana, który w tym momencie chyba 3600 kosztuje z tego, co patrzyłem na Futbinie, ale mogło się to od tamtego momentu zmienić. No 3600, więc jak wszystko opylę, to wydaje mi się, że Że powinno tego Varana być. Kupię go dzisiaj, będę montował film, ponabijam sobie te mecze, bo nie trzeba nabijać żadnych bramek ani nic, tylko trzeba mecze odpalać na Squad Battlesach. Będę montował film, dzisiaj też się trochę nie wyśpię, posiedzę jakoś do pierwszej, ponabijam trochę meczy, sprzedam Varana, on spadnie w noc, odkupię go jeszcze taniej i będę miał Varana i nie stracę, tak jak na Renato Sanchesie. Tutaj. No ale poza tym, że zarobiłem kasę i że kupię Varana, to dzisiaj ogólnie chciałbym zrobić 3 toc rozbudowy, bo to mi się wydaje najbardziej korzystne w tym momencie, zwłaszcza, że mam strasznie w ulubionych, już trochę się gubię, ale tego pika dzisiaj chyba jeszcze nie chcę robić. To ulepszenie 8.4 razy 10 też zrobimy i tego pika 8.6 plus w teorii też można zrobić. No i jeszcze właśnie, jeszcze mam nagrody za kwalifikacje do odebrania, paczki w sklepie i piki na dzisiaj też zrobiłem. No i ogólnie co? Zostawcie łapeczkę do góry, jak wam się spodoba film, subskrybera, żeby nie przegapiać, bo teraz widzowie content będzie coraz, coraz mocniejszy, ja wam to gwarantuję. Bo ogólnie jak zrobimy tego Renato Sanchesa, to już szczerze na końcach zupełnie mi nie będzie zależało, nie? Bo no co, resztę trafimy, Ronaldinho to te trafimy, Nazario trafimy, więc będzie wydawany sos, na przykład na paki za pół miliona jakąś, coś tego typu, za 400 tysięcy, jakieś na przykład 300 pików, no nie wiem w sumie czy 300 dam radę <laughs> zrobić na jeden film. Ale no wiecie, o co mi chodzi, nie? To całe siano, co udało się zarobić. Oczywiście dalej będę zarabiał, żeby nie było tutaj, że ja to tak zostawię, wydam całe siano i nic już nie będzie, tylko będę dalej sobie zarabiał i tak będziemy sobie to po prostu wydawali, no bo co, już sierpień się zaraz zaczyna, nie będziemy kisić tych monet. I ogólnie widzowie, to na pewno ktoś z was robił 3 razy toca wymiennego, bo warto podkreślić tutaj, że to nie jest toc niewymienny, tylko wymienny, a jak masz foder w klubie, to robisz sobie 3 tocy wymienne i przynajmniej masz, nawet jak ci tocy moment wypadną, czekaj, bo chyba plułem monitor, to przynajmniej masz jakieś 60 koła dziennie, więc jak dla mnie to fajny, fajny ruch ze strony EA. Jeszcze tylko brakuje, żeby dali rozbudowę 85+ razy 10 i żeby to było powtarzalne przynajmniej razy 5 i żeby wymagania były skład 8-6 na przykład. O, Benzema 9-1 to do Maldiniego będzie, dzisiaj nie będę używał. Ale no kurde, dałem tym pikom kolejną szansę, bo nasłuchałem się, znaczy naczytałem się dużo o tych trafach, że z dwóch pików komuś poleciały jakieś dwie fajne karty, tam był Vinicius chyba to ty nominacji i ktoś jeszcze, to o tych Van der Sarach już nie będę mówił, bo ile Van der Sarów się naczytałem, że ktoś trafił, to hit. Mam teraz widzowie taki challenge dla was, napiszcie w komentarzu swój najdroższy traf w przeciągu ostatnich, ile ta seria ma? Jakiś miesiąc, to ponad lekko miesiąc. Powiedzmy, w przeciągu ostatniego miesiąca wasz najdroższy traf, a jeszcze paczki, czekaj. Ile kosztowała karta w momencie trafienia, bo mój Najdroższy traf w momencie trafienia na tym koncie przez miesiąc, gdzie robiliśmy dużo SBC, dużo otwieraliśmy paczek, były paczki za coinsy, były piki, paczki z ikoną, piki z ikoną, za FUT Champions, nie za FUT Champions. Mój najdroższy traf to jakieś 400 tysięcy, jak nie 350, nie? Więc powiedziałbym, że delikatnie słabo, ale dzisiaj ma szansę się to zmienić. Ogólnie trochę paczek w sklepie mi się nazbierało, nawet nie wiem dokładnie za co. O, Trapik Walkout. Ciekawe, czy mam w klubie, bo szczerze nie pamiętam, ale trochę za Rivals jest paczek, trochę jest paczek za te kwalifikacje do FUT Champions, a resztę to nawet nie wiem, skąd wziąłem. I ogólnie widzowie, to też widziałem, że jest do trafienia Ronaldo Futties, no kto nie widział, no przecież to jest wiadomo, ale drugi challenge dla was, bo ten odcinek wlatuje o 13, a Ronaldo jest do trafienia do godziny 19, więc jeżeli do godziny 19 uda wam się zostawić 120 łapek w górę, nie będę dużo wymagał, to otworzę paczkę za pół miliona jeszcze na pierwszą drużynę Futties, żeby spróbować ostatecznie tego Ronaldo trafić, jak dzisiaj jakimś cudem nie wypadnie z tego wszystkiego. No bo co, ja sobie nie dam szansy, jak ja zrobię już tego Varona, to mi te coinsy, szczerze mówiąc, trochę zwisają. Znaczy inaczej, może nie, że zwisają, nie? Tylko no, zrobimy z tego kontencik, nie? No bo co ja zrobię? 3 miliony to za ile ja... O, nice, Centurion bez walkoutu, ale no co ja będę sprzedawał te coinsy 3 miliony, no to zbieram pewnie do 4 może z tego wszystkiego, co tam mam do sprzedania, może jeszcze w klubie coś się uchowało, na pewno coś się wymiennego uchowało, na przykład Frankowskiego mógłbym opylić, czy Hakimiego. No ale co ja będę te 4 miliony za jakieś 330 zł sprzedawał? No szczerze to mi się nie chce, wolę sobie to wykorzystać na kontencik, więc no 120 łapek, chyba dobrze pamiętam, ile wcześniej powiedziałem, jak coś to ja mam naprawdę słabą pamięć do takich rzeczy. 120 łapek do 19 i paka za pół miliona będzie otwierana, chyba że lepsza będzie ta za 400 tysięcy. W sumie to możemy sobie, o, coś mi spadnie, ważne, która jest lepsza? Ta za pół miliona chyba, nie? Więcej jest procent szansy na Futties, na Futties Premium i na Icon Toty, bo potrafiły być też takie paczki, że wyższe szanse na takie, na przykład Icon Toty były w tańszych paczkach. Ale no, wszystko sprawdzone, paka za pół miliona za 120 łapek do 19. O, wymienny rule breaker, nice. Zaha, 8-6, dobra, w sumie, wiecie co, ja te wymienne fodery wszystkie będę brał do... O, jeszcze Berardi do zestawu. Wszystkie wymienne fodery będę brał do klubu. Ale ja sobie na Futbinie tylko zobaczę, ile kosztują 8 szóstki, bo no właśnie, po co ja mam przepalać 8 szóstkę wartą na Quicksellu 10,5, jak mogę sobie kupić jakąś za 8, to mogę squicksellować to. I jak coś widzowie, tutaj ważna dygresja będzie, bo te karty ogólnie, takie tego typu właśnie, schodzą po 12 750, jak je odświeżacie kilka czy kilkanaście razy, ale ja je w tym momencie squickselluję, bo chcę mieć szybko kasę, bo chcę na Varana dozbierać i kupić i, a mówiłem wcześniej. Paka za 50k wymienna, to jest chyba za ważny mecz, o ile dobrze pamiętam, jest Centurion, jakby to był Zlatan, a jeszcze podgląd, o podglądzie bym zapomniał, jak żebym mógł, jak teraz jest taka szansa na no nic, nie, nic. No dobra, no to zostało nam jeszcze na dzisiaj do zrobienia 10 8-4 plus i 3 paczki z Totsem. Jak Na informy jak coś. A czekaj, ten pik, jakie tu były wymagania, bo nie wiem, czy warto. Warto. No i co? To jest jeden z czterech. No tutaj może coś być, nie? Jakiś Gullit, Toty, Ronaldinho, Toty, cosik, tego... Nie. No to zrobimy to ekonomicznie. Pójdziemy na tą rozbudowę, żeby tutaj przepalić ten duplikat, plus jakieś inne karty. A jak wypadną z tego duplikaty, to będą do toców. Jakiegoś icon toty, jakiegokolwiek, żeby było do tytułu. I co? I nie ma, nie? Jak zawsze. Rudiger to jest? Nawet lepiej. Sadium. O, fajny foder. No jakbym trafił pół roku temu, to bym powiedział, że spoko karta, ale no teraz to foder. W ogóle ciekawe, czy mi na te wszystkie rozbudowy tots, które chcę zrobić, wystarczy foderu, bo trochę mam, ale nie wiem ile. Dobra, pierwszą mamy i z tego, co się pokrótce rozejrzałem po klubie, to chyba wystarczy na dwie. Dobra, widzowie, trzeba jak najszybciej zagrać FUT Champions i jak najszybciej nawbijać te poziomy w sezonach. No i jak najszybciej zrobić tego Varana, żeby porobić, nie wiem, nawet ze 100 pików, czy tam 200, zrobić wielki test tych paczek za 7,5 koła, czyli kupić tam ze 100 czy 150 czy 200 paczek za 7,5 koła, żeby foderu jakichkolwiek kart wpadało, bo jestem trochę leniwy, żeby to kupować. Bo no kurde, jestem antyfanem kupowania foderu, bardzo nie lubię go kupować, wolę nawet wydać tyle samo, albo no nawet trochę mniej na tym etapie, trochę więcej, sorry, na tym etapie gry, że kupiłbym kartę za 10 koła, ale jak pootwieram paczki i wydam 15 koła i ją trafię, to właśnie tak wolę. Nie wiem dlaczego, ale tak wolę. No chyba że w tym momencie EA Sports z którejkolwiek z tych paczek z totsami zarzuci kartę przynajmniej ze 150 tysięcy. Wtedy kupię foder i zrobimy tą ostatnią, ale... No, ten gościu to jest najtańsza możliwa karta z tego, co widzę. Daj jakiegokolwiek totsa i wszyscy zadowoleni, nie? Dobra, to teraz może jednak jakiegoś dobrego? Nie Modric. No, przecież nawet nie ma totsa. Arsenić z Rakowa. Raków w ogóle z Karabachem wygrał 3-2. Po ładnej bramce Kittela i po <laughs> świetnym samoboju bramkarza, tak? Nie wiem, czy oni to zaliczyli jako samobój, ale no pikobelowy lewik, lepszy niż w FIFA nawet. No ale widzowie, wydaje mi się, że to na tyle. Coś jeszcze się sprzedało, tylko poprzedniej listy nie usunąłem. Jest 30 kart. Czy ja się dowiem co? No pewnie jakiś Ramos, pewnie jakiś Pique, pewnie jakiś Kimpembe i pewnie jakiś Traore. I parę non-rarów, co w międzyczasie wystawiałem, jak były duplikatami, żeby nie marnować. No ale tego nie będę odświeżał, sprzedam jakoś nawet trochę taniej niż kupiłem, jeżeli będzie trzeba, jeżeli spadły, bo szczerze mówiąc to nie sprawdzałem tego. No i zabieram się za kupowanie Varana, dobijanie winów i robienie całej operacji z Varanem, żeby wbić jego lepszą wersję i na nim za dużo nie stracić, jak na Renato Sanchezie. Pozdrawiam was widzowie cieplutko, serdecznie i widzimy się jutro o 13, jak każdego dnia o 13. Pozdro, trzymajcie się i piszcie komentarze.